<laughs> Dzień dobry, witam wszystkich na rozdaniu nagród CringeNation. Tak, moi kochani, dzisiaj najważniejszy dzień w roku. Jest to najsprawiedliwsze i najbardziej obiektywne rozdanie nagród gier roku na całym polskim YouTubie. Zanim ruszymy gdziekolwiek, pozwólcie, że wytłumaczę wam metodologię, która tutaj nastąpiła, w jaki sposób wybieramy naszych kandydatów i zwycięzców. A więc naukowiec Łukasz wszystko wam ładnie wyjaśni. <laughs> Dziękujemy ci, Łukaszu. Oddaję głos. <laughs>
Witajcie w laboratorium. Oto ja, naukowiec, obiektywista. Chciałem wam dzisiaj przedstawić naszą metodologię. Otóż udało nam się ukończyć osiemnaście tysięcy gier ze Steama w tym roku. Każdą ukończyliśmy na sto procent i zrobiliśmy wszystkie trofea. Oczywiście dokonaliśmy tego w dwa czy trzy dni, ponieważ jesteśmy super zaradni. Wyniki nie kłamią. Mamy dowody naukowe, które przedstawimy wam w dzisiejszej liście i które wyselekcjonizują najlepszą grę tego roku.
A Astrobot?
Co?
E, no mówię, że w Astrobota nie grałeś, no.
A w to nie grałem akurat, bo nie mam Playaka piątki. To nie ma znaczenia, według nas jest dobra, dlatego jest obiektywnie. No. <laughs>
Absolutely. Science is whatever we want it to be.
Muszę przyznać, że jestem lekko zdenerwowany przed tak ogromną widownią. Dziękuję wam wszystkim za uwagę w tym roku i naprawdę był to wyjątkowy rok i nie zasłużyłem, nie zasłużyłem na tak wspaniałą widownię. Dziękuję wam i to dzięki wam mógł ten event się wydarzyć w tym roku. Chciałem też podziękować sponsorom, których w sumie nie mamy, ale to nic, nie potrzebujemy, mamy was. <laughs> Wydoimy was jak świnie.
Oh, no, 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 you cannot joke about that.
A tak na serio to bardzo serdecznie chciałem podziękować wszystkim nowym kolegom i koleżankom na kanale. E, osiemnaście tysięcy dusz. Jesteście wspaniali, dziękuję wam, na, nie zasługuję na taką widownię. Jestem tylko jakimś typiem w kawalerce, który sobie
Do it.
p***oli. <laughs>
Okay. I'm yeah, I'm sorry. It's just, you know, it's been a rough few weeks, Murray. <laughs>
Zanim ruszymy gdziekolwiek, powinniśmy zrobić honorowe wspomnienia, a może po prostu nagrody pocieszenia dla frajerów, którym się nie udało. <laughs>
<laughs> Man, you are one pathetic loser.
Tytuły takie jak Silent Hill dwa, Elden Ring D L C, no <laughs> kto by dawał D L C do gry roku? Pff. Unicorn Overlord, ponieważ po prostu za mało w niego grałem.
Uh-huh.
Empire of Ants, kto by się przejmował mrówkami?
I'm fine.
Granblue Fantasy Relink, całkiem niezły tytuł.
This is the worst.
V Rising, zdecydowanie jeden z fajniejszych survival. Zelda, gdzie nie gramy Linkiem. Crow Country, Sandland.
Spoczywaj w spokoju, mistrzu. U F O pięćdziesiąt, za mało grałem, aby się wypowiedzieć. Również nie pojawi się tu Drove. Zabrakło miejsca dla Enshrouded czy Tomb Raidera jeden trzy Remaster.
I'm sorry. Yes, very sad. Anyway.
piętnaście tytułów, które wam dzisiaj przedstawię, są to tytuły specjalne, najlepsze, ale i też konfudujące. Jest to rok, w którym potrójne A gry straciły na znaczeniu i nie świadczą o jakości tak jak kiedyś. Dziwny rok, ale i przełomowy dla naszej branży gier. <laughs> Ale zacznijmy może od pozycji numer piętnaście. I jest to zdecydowanie największe zaskoczenie tego roku. Totalnie nie spodziewałem się tego, że tytuł, który przedtem, lata przedtem był dla mnie średniakiem, zrobi na mnie tak duże wrażenie. Jest to bijatyka jak żadna inna, zdecydowanie unikatowy system walki, wysoki, wygórowany poziom trudności. Osobista opinia, no może dla was jest łatwo, ale ja się męczyłem makabrycznie. Uważam też, że jest to fan serwis zrobiony idealnie. Zdecydowanie jedna z najlepszych odsłon, jeżeli chodzi o uniwersum Dragon Balla, moja ulubiona bijatyka tego roku i gra, która ocieka fantastycznym humorem, jeżeli lubicie oczywiście serię Dragon Ball. Ball.
Nani?
Już od pierwszych chwil czułem, że Conscript to gra wyjątkowa i unikatowa. Jej stylistyka i to, że porusza temat pierwszej wojny, jest naprawdę unikatowe, ale nie byłem pewny aż do momentu jej ukończenia, czy uda im się połączyć survival horror z realistycznym koszmarem właśnie pierwszej wojny. Natomiast nie spodziewałem się tego, że Conscript zostawi na mnie piętno i w jakiś sposób poruszy struny emocji, których nie wiedziałem, że w sobie posiadam. Bardzo dobry tytuł.
When spring trips north again this year, and I, to my pledged word, am true, I shall not fail that rendezvous.
Najlepsza Metroidvania tego roku. Prince of Persia. I tak, styl graficzny nie do końca mi się podoba, ale niezaprzeczalnie i obiektywnie, totalnie, bo przecież naukowcy sprawdzili, można stwierdzić, że jest to jedna z najpiękniejszych, największych, najbardziej przeplatanych map, jeżeli chodzi o Metroidvanię. Bez problemu mogłaby konkurować z takimi tytułami jak Hollow Knight, a sam ten komplement tak naprawdę wystarczy, aby stwierdzić, że jest to tytuł fenomenalny. Ale nie jest to komplement jedyny, bo jest to również tytuł, który mógłby konkurować z Hollow Knightem Jeżeli chodzi o walki z bossami, bo ma niesamowicie skonstruowane, rytmiczne, świetnie wyreżyserowane i melodyczne, dobra, nie wiem, co mam mówić, ale chodzi o to, że są naprawdę fajne walki z bossami. System kombosów tutaj jest nie z tej ziemi, można je po prostu w nieskończoność robić. Dowód chyba <laughs> możecie spojrzeć i nie mogę się doczekać, aż twórcy zrobią kolejną część. He he he.
Uh, they don't.
Jeżeli jesteście fanami boomer shooteru i szukacie naprawdę bezpiecznej pozycji o fajnej stylistyce i niesamowitej atmosferze, a przy tym bardzo, bardzo ciasnym i dobrze zrobionym gameplayu, a wszystko to w klimatach Lovecrafta, to już nie musicie szukać. Ale wszyscy wiemy, że w boomer shooterach chodzi o tempo rozgrywki, no i oczywiście o flow, które towarzyszy temu gatunkowi. Forgive Me Father jest po prostu fenomenalna, jeżeli chodzi o strzelanie i o tempo, które nam narzuca. Jeden z najlepszych boomer shooterów tego roku, jedna z najlepszych produkcji, polskich produkcji tego roku, jak najbardziej powinniście spróbować, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Jest to shooter, który rozumie, że najważniejsze są pukawki i wariant, pomysły, jakie się tutaj pojawiają, nie z tej ziemi.
Because I love it in here. I fucking love it!
Przy tej pozycji naukowcy niemal osiwieli. Bardzo długie spory i debaty nocami. Nie spodziewałem się tego, do tytułu podszedłem totalnie luźno i byłem przygotowany na średniaczka, ale czas poleciał po prostu puf, puf, błyskawicznie. Niesamowicie się dobrze bawiłem przy tym tytule, do tego jeszcze zrobiłem drugą kampanię, drugą postacią i też poleciało wszystko bardzo płynnie i ekstra. I nie chcę nic spoilerować, ale uważam, że zakończenie, które jest totalnie z filmu B, śmiałem się na głos i nie wierzyłem, że ta gra się w ten sposób kończy. Uważam, że jest to żart praktyczny, który miał się tu pojawić i chyba tak jest, bo też tak czytałem na internecie. Niesamowicie zaskoczony byłem, bo bałem się, a do tego się śmiałem. Prawdopodobnie on nigdy by nie znalazł się na tej liście, gdyby nie zaskoczenie, które towarzyszyło właśnie Alone in the Dark. Nie pokażę wam i nie zdradzę, ale randomowa reakcja jakiegoś youtubera, patrzcie.
Holy shit, that escalated quickly. Oh, look at her hand.
We have to stop that thing. It's gonna kill everything in its way.
<laughs> Oh my god. <laughs>
I tym samym możemy rozpocząć naszą topkę dziesiątkę. Zaczniemy od tytułu, który dla wielu był i najlepszy i fenomenalny, ale niestety nie dla naszych naukowców. A mówimy tu o Atmosfera, grafika, animacje, to wszystko bardzo mi się podobało w Wukongu, no i oczywiście walki z bossami, które będę pamiętał do końca życia. Jeden z niewielu tytułów, który może chwalić się tym, że walki i projekty bossów są tak dobre, jak właśnie w firmie, spośród firmy From Software. Nie znalazł się on niestety wyżej, ponieważ brakuje mu w wielu miejscach, takich jak projektowanie map czy niewidzialne ściany, ale niezaprzeczalnie jest to tytuł interesujący, ciekawy, trudny, wymagający, a przede wszystkim spełnia swoją rolę, bo jest to, jakby nie patrzeć, boss rush, który naprawdę, naprawdę <laughs> daje nam rush, jeżeli chodzi o walki z bossami.
For the Emperor! Kill the Space Marines!
A tam orków nie ma. Właśnie to jest największa wada Space Marinesów dwa, że nie pojawiają się orkowie! Tak fenomenalni, ikoniczni wrogowie, ale nawet bez orków Space Marines stoi bardzo dobrze na własnych nogach i walki tutaj z hordami, które wspinają się po ścianach, będą po wsze czasy zapamiętane jako jedne z najlepszych tower defensowych leveli wśród gier wideo. Żaden tytuł w tym roku nie wzbudził we mnie takiego zastrzyku testosteronu, właśnie jak zrobił to Space Marines. Niesamowicie dobrze się bawiłem, uwielbiam shootery, a najbardziej uwielbiam shootery, które łapią mnie za jaja i nigdy nie puszczają, chociaż to może brzmi trochę nietestosteronowo, że ktoś mnie trzyma za jajka, ale w każdym bądź razie powinniście spróbować Space Marinesy, bo jest to naprawdę świetny pokaz tego, jak powinno się robić gry w świecie Warhammera czterdzieści tysięcy. Dodam jeszcze, że pojawiają się tutaj takie przerywniki C G I cutscenki i wiecie co, brakowało mi tego w grach wideo, bo przez ostatnie lata zniknęło, a tutaj mamy powrót, powrót, ale w jakim to stylu. Najlepszy boomer shooter tego roku, a jednocześnie roguelike. Jeżeli ktoś jest na tym kanale od jakiegoś czasu, to wiecie, że nie jestem dużym fanem roguelike'owości w grach wideo, bo zawsze po jakimś czasie tracę całą motywację, aby robić coś w koło i w koło, poza grą Hades. Jest to boomer shooter jak żaden inny. Przede wszystkim jest to świetna komedia, satyra z social mediów i z tego, że ludzie zrobią wszystko dla wyświetleń i że nasz czas koncentracji nie przekracza tych dziesięciu sekund, więc mamy tylko dziesięć sekund na zrobienie każdego poziomu. Jest to niesamowicie szybka, dynamiczna gra, no i oczywiście trzyma fundamenty boomer shooterowe, gdzie nie możemy się po prostu zatrzymać, pędzimy przez levele jak szaleni, a do tego towarzyszy temu wszystkiemu świetny humor, muzyka, grafika, styl, Mullet Mad Jack odhacza wszystkie możliwe rubryczki, a do tego udało się temu tytułowi przekonać mnie do roguelike'ów w jakiś sposób, więc jak najbardziej zasługuje na miejsce ósme.
It's so dumb.
It's so dumb, it's brilliant.
No! It's just dumb!
Byłem gotowy na katastrofę, przygotowany na najgorsze. Trailery totalnie mnie nie przekonywały, ale okazuje się, że Indiana Jones to jeden z najlepszych tytułów tego roku. On prawdopodobnie znalazłby się nawet wyżej, gdyby nie problem, który pojawił się, gdy chciałem wystuprocentować całą grę. Pojawił się bug, który nie pozwalał mi tego zrobić i bardzo mnie to zdenerwowało i oczywiście spadła na mojej liście. Ale faktem naukowym, ponieważ naukowcy to udowodnili już na mojej obiektywnej recenzji, Indiana Jones to jest najlepsza adaptacja filmu chyba w historii gier wideo. Gra adaptacja filmu. Indiana Jones nie dosyć, że jest świetnie zagrany, fantastycznie wygląda czy brzmi, to do tego uczucie, które nam towarzyszy podczas eksploracji i walki, jest nie z tej ziemi. Totalnie next-genowe, a przede wszystkim growe uczucie, które nigdy nas nie opuszcza od początku aż do końca. Jestem bardzo zadowolony z tego, jak wyszedł Indiana Jones i udowodnił też mi, że da się zrobić filmowe gry i wcale one nie muszą tracić przy tym na swojej grywalności. Jest to również moja ulubiona komedia tego roku, najśmieszniejsza gra, jest po prostu przezabawna i urocza.
You have any idea how old that was?
Naukowcy również stwierdzili, że warto tutaj dorzucić trochę nostalgii i Iron Meat trafił na moją listę. Szóste miejsce. Nikt by się tego nie spodziewał, nawet ja. Wszyscy super mądrzy ludzie i naukowcy tutaj w budynku naszej siedzibie są mega fanami Kontry i nie mogliśmy po prostu wyjść z podziwu, że jakieś studio indie stworzyło klona, ale w taki sposób, że w ogóle nie czuć, że to jest klon, a raczej usprawnienie, udoskonalenie już fantastycznej i bardzo retro recepty. Niesamowity czas, świetnie wizualna, niesamowite starcia z bossami, a przede wszystkim gra ta zrobiła coś, czego się nie spodziewałem. Jest to stworzenie poziomów tak dobrze, że stały się one dla mnie standardem, a, a przede wszystkim pewnego rodzaju ikoną. Są tak pamiętliwe i tak fajne, że warto tą grę po prostu przechodzić w koło i w koło.
Look at this. Look at this. It's perfect.
Niestety musieliśmy się pożegnać z kilkoma znawcami gier wideo w naszym laboratorium, ponieważ nie rozumieli fenomenu Dragon's Age'a, Veilga, <laughs> Dragon's Dogma dwa. Jeżeli koncept otwartego świata w gier wideo wydaje wam się przeżarty, nudny i sfarkrajowiony, czy zubisoftiony, to odpowiedzią na wasz płacz jest właśnie Dragon's Dogma dwa. Jedna z najbardziej unikatowych i ciekawych gier tego roku. I tak większość ludzi totalnie, totalnie tego nie poczuła i może już nigdy nie poczuje, bo jest to tytuł tak unikatowy i tak inny niż, niż wszystko pozostałe, że można byłoby się nawet kłócić, Że jest to pewnego rodzaju abstrakcyjne podejście do gier wideo. Dla mnie strzał w dziesiątkę, totalnie trafione gusta i chodzi tutaj o ciekawą, nietuzinkową eksplorację, niesamowicie epickie, a jednocześnie wyzywające i trudne pojedynki. Niesamowite uczucie powrotu do dzieciństwa, kiedy to poznawaliśmy gry wideo, jak to działa, o co tu chodzi i jak powinienem to wymasterować, aby stało się to dla mnie łatwe czy naturalne. Dragon's Dogma to niedoceniony diament, który wiem, że większość ludzi po prostu ominie szerokim łukiem za swoje dziwactwa. Naukowcom udało się odkryć, że jest to jednak coś dobrego, fajnego i ciekawego, dlatego trafiło to na naszą listę. A na czwartym miejscu najlepszy R P G tego roku, Metafora ReFantazio. Niesamowita muzyka, fantastyczny art style. Do tego gameplay, który tak, może i jest to znajomy gameplay, ale w jakiś sposób odświeżony. Najlepszy soundtrack tego roku, ale przede wszystkim dowód na to, że twórcy Persony mają jeszcze w zanadrzu niejednego asa z Balataro. <laughs> I że potrafią złożyć grę, która tak jest nam znajoma, jeżeli jesteście fanami Shin Megami Tensei, czy może właśnie Persony, ale jednocześnie jest tam powiew świeżości. Nie każdemu przypadnie do gustu, bo niestety jest to gra, która była robiona na silniku z PlayStation trzy, więc jest tutaj jakaś nuta retro i na pewno znajdą się tacy, którzy stwierdzą, że gra ta po prostu jest przestarzała. Mi osobiście... Nam, naukowcom, oczywiście po badaniach wyniki wyszły jakie wyszły i okazuje się, że po prostu gra ta jest świetna. Prawie bym zapomniał wspomnieć o tym, jak dobra jest muzyka w tej grze. Ciągle o tym gadam, ale naprawdę, naprawdę jest świetna. Zanim przystąpimy do top trzy, musimy wspomnieć o grach, które nie trafiły na tą listę, ponieważ spośród wszystkich osiemnastu tysięcy gier, które ukończyliśmy z tego roku na Steamie, akurat w te nie graliśmy. <laughs> Gry takie jak Helldiver dwa, na pewno świetna gra online, ale niestety nasi naukowcy mają w dupie online. Oczywiście, że nie możemy doczekać się, aż spróbujemy Like a Dragon, bo jesteśmy wszyscy tutaj w biurze fanami Yakuzy. Oraz trzy tytuły, w które nie mogłem zagrać, ponieważ naukowcy tutaj, no, nie mają odpowiedniego sprzętu, aby móc tego dokonać. Gry takie jak Stellar Blade, ta dupa za mną chodzi. No co, podoba mi się, straszna fajna laska, nie? Prawie tak fajna jak z Nier Automata, ale... <laughs> Astrobot wygląda świetnie, ale obawiam się, że dla kogoś takiego jak ja, kto jest super fanem Mario, może to być detektywistyczna sprawa, w której będę cały czas nadzorował, czy nie jest to po prostu bezczelna kopia Mario.
I gra, która na pewno znalazłaby się na tej liście, bo wszyscy u nas w laboratorium jesteśmy mega nostalgiczni do Final Fantasy i tak naprawdę mamy w dupie ten gameplay, chcemy po prostu doświadczyć tego nostalgicznego tripa, jakim jest Final Fantasy Rebirth. Już wkrótce premiera na P C, więc pewnie nie będzie zabezpieczeń Denuvo i na pewno się pojawi recenzja. <laughs> Na trzecim miejscu Path of Exile. Rok pełen upadków, wzlotów i był moment w tym roku właśnie, kiedy stwierdziłem, że już nigdy nie będę grał w hack and slasha. Path of Exile zmienił moje zdanie. Jest to fenomenalny hack and slash ze świetną kampanią. Niestety jest to early access i prawdopodobnie nie powinna ta gra w ogóle znaleźć się na tej liście, a jednak zrobiła tak duże wrażenie na mnie i tak dużo zmieniła w mojej głowie, jeżeli chodzi o gatunek, że stwierdziłem, że dam jej trzecie miejsce, a czemu nie? Świetnie się bawiłem od samego początku po sam koniec kampanii trzech pierwszych aktów bawiłem się świetnie, ale niezaprzeczalne jest, że Path of Exile jest brutalne, nie jest trudne, ale jest wymagające, a to jest chyba najważniejsze, że skupienie musi być ciągle. Nie możemy puścić palca z pulsu i pozwolić sobie na głupoty. Każdy krok, każda decyzja, którą podejmujemy, będzie miała znaczenie w naszym buildzie, ale największe wrażenie robią bossowie, animacje, niesamowite intra, wszystko to tak bardzo inspirujące i, i tak niesamowicie namacalne i podobne do Soulsów, czego nie spodziewałem się po tym tytule i myślę, że to też tak bardzo skradło mi serca. Walki z bossami są tutaj highlightem, tak jak to powinno być w hack and slashu. Jak najbardziej spróbujcie, wszystko w tej grze tak naprawdę mi się podoba.
That's bloody disgusting.
Na miejscu drugim zaskoczenie jest to retro wyprawa do C R P G-owego Skolda. Nie sądziłem, że ta gra się tutaj znajdzie. Jest to świetny, niesamowity i magiczny tytuł. Wystarczy spojrzeć na trailer i jeżeli odpowiada wam atmosfera, która tutaj panuje, to wiecie, gdzie celuje Skald. Można by mu narzucić agresywną nostalgię, ale będę z wami szczery. W naszym laboratorium wszystkim to odpowiadało. Obiektywnie jest to świetny skok na nostalgię i udał się. Uwielbiam, kiedy ktoś tworzy gry w stylu retro i wyglądają jak gry retro, ale gra się w nie bardzo nowożytnie. Tytuł jest na dwadzieścia trzydzieści godzin, więc nie jest to taki wielki kolos jak Baldur's Gate, ale wydaje mi się osobiście i naszym naukowcom, że jest to tytuł, który mógłby konkurować z Baldur's Gate'em. Może nie w swojej złożoności, ale zdecydowanie w swoim duchu, bo w Skoldzie jak w żadnym innym tytule czuć ociekającą atmosferę i, i to, że twórcy wiedzieli, co robią z tym tytułem, gdzie się znajdują, a przede wszystkim gdzie kierują nas graczy. Jest to naprawdę, naprawdę ładny tytuł, chociaż może na pierwszy rzut oka tak nie wyglądać, ciekawy i jak na tytuł indie to bardzo złożony. Niestety największy minus to jest chyba to, że jest po angielsku i język potrafi być tutaj naprawdę zaawansowany i trudny.
To nie jest przeciętna gra i każdy powinien dać jej szansę, jeżeli macie jakiekolwiek miłość do takich tytułów jak Baldur's Gate, Icewind Dale, a czy może po prostu seria Elder Scroll.
No. This is our punishment. We woke the dragon. And for us, there is no salvation.
Nie wiem, czy jesteście gotowi na to, czy nie, ale na pierwszym miejscu znajduje się Ready or Not. <laughs> Totalny szok i zaskoczenie dla mnie. Nie sądziłem, że mam w ogóle jakąkolwiek nostalgię do takich tytułów jak Słoci Czwórka, ale okazuje się, że mam. Sam tytuł wygląda jak projekt niedokończony, bez muzyki, bez cutscenek i rozmów. I to właśnie ta niespodzianka i ten szok, który towarzyszy temu tytułowi, spowodował, że zrobił tak duży impact na moją osobę, że musiał znaleźć się na miejscu pierwszym. Jak często słyszycie o jakimś tytule, że jest to strzelanka realistyczna, a jednocześnie horror. Jedno z najlepszych environment storytelling w historii gier wideo. Jesteśmy oddziałem policji, który zajmuje się najgorszymi sprawami w fikcyjnym mieście. Każda nasza misja rozpoczyna się od wysłuchania i przeglądnięcia dokumentów koszmaru, który nas czeka, a następnie bez żadnego intra, bez żadnej muzyki, w ciszy jesteśmy zrzucani do nieprzyjaznego i bardzo brutalnego świata. I to poprzez eksplorację, naukę, a przede wszystkim obserwację musicie sami sobie złożyć całą układankę i zrozumieć, co tak naprawdę tu się dzieje, kto tu jest zły, kogo tu zaresztować, kogo zabić. Wygórowany poziom trudności, niesamowite momenty, w których dosłownie się popłakałem, chociaż żadnej cutscenki nie oglądałem. Miejsce, do których wchodzimy i to, co zobaczymy, wchodzi pod skórę. Realizm, który temu towarzyszy, wejście na dyskotekę, w której wszyscy zostali zmasakrowani i usłyszenie setek, jak nie tysięcy telefonów na ziemi i tylko można zobaczyć, że są to rodzice, którzy dzwonią do swoich zmarłych dzieci.
nine one one, this call is being recorded. What is your emergency?
We need the cops over and on. There's, there's a bunch of guys shooting up the place. There's... They... Oh, God, there's so much blood.
Okay, sir, sir, I need you to tell me where you are.
Nawet teraz, kiedy wam o tym opowiadam, mam dreszcze na całym ciele i właśnie tego się nie spodziewałem po Ready or Not. Że ten tytuł tak mnie zaskoczy, a przede wszystkim tak mnie nastraszy, przerazi i nauczy mnie, przypomni o tym, jak straszni potrafią być ludzie. Naprawdę fajna gra, polecam wam bardzo, dziękuję wam wszystkim za ten rok, jesteście niesamowici, mam nadzieję, że moja lista was nie zanudziła i nie była za długa. Tysiące całusków dla was. Natalia!
Tak?
Chodź powiedz, jaka jest twoja gra roku.
W dresie?
Moja gra roku to Metaphor ReFantazio.
Dobra, przynudziłaś, myślałem, że powiesz coś ciekawego. Dzięki.
Pozdrawiam całuski.
Trzymajcie się cieplutko.
Wspaniałego nowego roku.
Dziękujemy za wszystko i mam nadzieję, że widzimy się na kolejnym filmiku.
Trzymajcie się!
Chyba zrobię recenzję Dragon's Dogma. Jeszcze raz dziękuję. Super sprawa. Jesteście...
Masz gryza.
A, placek. Placek, bo tak jak ty. <laughs>